Dzień dobry, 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 dzień dobry. Cześć ludziki, tu Kat. Kontynuujemy Gearsy i tym razem tutaj dzieje się coś niedobrego. Znaczy, no może nie tak niedobrego. Mamy tu naszych kolegów, którzy walczą z szarańczą. Tutaj ktoś stracił dla mnie głowę. Dziękuję. Właśnie nie wiem, zauważyłem czasem, że avermedia łapie coś takiego jak lag, który nie wiem, czym jest spowodowany, ale to taki lag, że po prostu źle nagrywa. Znaczy, po prostu przez chwilę źle nagrywa, źle to powiedziałem. Źle po prostu przechwytuje obraz i spowalnia go strasznie. Nie wiem, od czego to jest zależne, ale no dobra. Mniejsza z tym. Po prostu wystarczy wyłączyć przechwytywanie, uruchomić je jeszcze raz i wszystko jest jak należy. Dawać misiaczki z tej dziury. Oh fuck. Tu jest kolejna dziura. No co jest? Ja tutaj sobie z wami poradzę, żebyście sobie nie myśleli, że ja nie dam rady. Jest nas czterech. Co, nie odeprzemy ataku? To jak to, ale ja? Dziękuję. Ojejku, tu już na górze się pojawili. Myślę, że tak będzie po prostu bezpieczniej, choćby chwilowo. O, granaty, granaty, granaty dla taty. Okej, dobrze. Teraz się przytul tutaj, gościu. Fuck, dom. Musisz sobie zawsze zrobić krzywdę. Wtedy, kiedy nie trzeba. On chyba ma taką manię, że... A nie ta broń. No boom baby, to nie specjalnie, bym powiedział. Żeby oni jeszcze byli mądrzy i korzystali z działek, to może bym nic nie powiedział. Ale oni są czasem po prostu na to za głupi. Najgorsze jest to, że za chwilę tam się zrobi boom baby i będzie mnie boom baby bolało. Do kogo oni jeszcze się strzelają? Aha, dobra, widzę.
Czy tam będzie ktoś. O, tam są snajperzy. Jeszcze jeden został. O tak, bum, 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 bum się robi teraz. Granatek! Dziękuję. Fuck. Ajajajajaj. Mam jeszcze jednego granata. Granaty od taty, proszę bardzo. Dobra, boomer się poszedł Granat. Dziękuję, tak. Serdecznie z całego serca wam dziękuję, że gryziecie ziemię. Jakby to powiedział Uciewen. A jest pięknie.
Oh yeah.
A mi zakrwawił obraz.
I'm out.
Przesuń się. Sweet baby Jesus. Wracać do swojej nory, skurczybyki. Dobra, jeden padł. Teraz kolejny. Powinien paść za chwilę. Te bydlaki są strasznie wytrzymałe. Nie ma co. To byłoby chyba tyle. A to ja mogłem coś takiego zrobić?
Burn, bitch!
No.
Almost had us that time. Let's move out.
No dobra, ale gdzie teraz? Że tak spytam. Aha, dalej będziemy się wozić naszym wozem magicznym.
Tylko że teraz chyba już nie będę jechał, teraz będzie cutscena jakaś i tyle.
Baird, turn that shit off.
Ojej, jaka muzyczka. <laughs> Chyba Markusowi muzyka zbytnio nie podpasowała. Chyba nam machina zdycha. Powoli. Albo zdechła. No na to wygląda.
Control, this is Delta Squad. Our vehicle is DOA and we're now on foot. Please advise.
Copy that, Delta. The pumping station lift is offline, so you need to enter the mines through the factory. Continue down this road.
Affirmative. Let's go.
Dobra.
Stupid junker. Piece of shit.
Fix it? Yeah, I can fix anything, man. You just need the right parts.
<laughs> Jakoś nie za bardzo mnie przestraszyliście. Nie udało wam się. Podejrzewam, że gdyby to był Dead Space, to bym narobił w pieluszkę. No ale tylko w Dead Space'ie. Zresztą w Dead Space'ie nieraz starłem ryja.
What was that? Control, we got what looks like glowing wretches out here.
Copy that. We've had reports of Lambent wretches before, possibly due to direct emulsion exposure. Be advised, they are extremely volatile.
To znaczy, że shotgun przyjacielem mi.
What the hell is that with me?
Means they glow in the dark.
Ooh, open that door, will you? It's locked.
Just get Jack to open it.
Won't work. These doors are too thick. Control, this is Delta. We're at the factory, but the entrance is blocked.
Copy that, Delta. <sighs> I'm sorry, but I don't see any other options on my screen.
All right, this'll go faster if we split up. Okay, Cole, Baird, you head that way. We'll head right. Radio us when you find an entrance.
Oh, man, I don't know. That sounds like a bad idea.
I'll be sure to take that under advisement, Gus. Now move it.
Yes, sir!
Come on, Cole.
No tak jest!
Damn, Marcus.
You'll get over it.
Z tego co wiem, to na razie będzie chyba więcej szukania niż strzelania. O, niech sobie chodzą, mi nie przeszkadzają.
Did you see that?
Yeah, I did.
Tak, widziałem.
Kinda wish I hadn't.
Ja też nie chciałbym chyba tego zobaczyć, ale no. Cóż, skoro widzę, to widzę. A co widzę, to się tego nie wstydzę. Czemu tak drzesz ryja? Weź się zamknij. No okej.
Oh, yeah!
A, to są te wybuchowe. Ja nawet wspominałem o tym w którymś tam odcinku. To się nam wybuchowe parszywce gdzieś trafią. Ale nie myślałem, że w drugiej części już bardziej niż tu. Podejrzewam, że prędzej w drugiej części wbiję jakieś acziki niż kurde tutaj. No to się zobaczy. Dobra, bieremy pistola. Znaczy to jest... Ma jedną lufę? Tak, jedna lufa, ale to jest kurde cholerowy jaki kaliber. Gdzieś muszę iść, wejść. Tu jest gdzieś winda i generator. Trzeba dobrze poszukać. W jednym jest generator, w drugim jest winda. Gdy widzę to, co widzę, nie wierzę i się wstydzę. Kto drugi, a kto trzeci.
Control, we found an elevator, but we need power.
No właśnie, muszę znaleźć generator.
There may be an external generator somewhere nearby.
Roger that, stand by.
Okej, ja też to przyjąłem. O, jest i generator. Więc odpalamy generator i idziemy do windy. Przesuń się, dom. No i idziemy teraz do generatora. Tam, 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 teram, terererera. Boże, czemu się tak drzesz?
You know that nobody's been underground in years, right?
Wow.
I know.
Look, man, it's enemy territory. I mean, it's bad enough when we're fighting these things outside, in broad daylight. But underground? In the dark?
Yeah, could be bad. But hey, don't tell Baird that. He's scared shitless as it is.
Pa, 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 ra, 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 ra. Boże, twoja stara, wiesz, że tak się drzesz? Dom, przesuń się. Czy jednak muszę tędy wyjść? Ja need shotgun.
Baird, Cole, we're in.
What took you so long? We've been here for at least 2 minutes.
Well, good for you, smartass. Give us your location.
The basement. And it's a dump.
Control, this is Delta.
No.
We're in.
Copy that. Keep moving through the factory till you find the cart control room. I'll use the carts to get you to the mine.
Delta, let's not waste any time meeting up. Let's just find that control room.
Watch out for the boogeyman.
Just see if you can get the lights back on.
<laughs>
Delta 1 out.
Przestań się drzeć.
Locked. And it's too thick to cut.
Ja sobie znajdę przejście. No ale tu chyba będzie otwarte. Przy okazji już ustawiam się do strzału, bo kto to wie, co to będzie. Co to będzie, gdy nie będzie. Jeb z buta. Ew. Coś tu miało śniadanie jakiś czas temu. Albo obiad. Może kolację, nie wiem. Coś na pewno w tym stylu.
Hey, I think I got it.
Yeah, Baird, you did.
Yeah, and turn them off, will ya?
Huh? What?
Never mind.
Dobra, czy ja znajdę tu shotguna? Uuu, co to?
Sweet.
A, zwykły. Czyżby ktoś tu mieszkał?
Cease fire! Dipshit.
Finally, the rescue team.
What are you doing in here?
Waiting for you? I'm ready to go.
We're looking for the cart control room. Where is it?
Well, you have to get down to the factory floor through that door, but it's locked.
Well, how about you help us unlock it?
Who? Me? Aren't we leaving?
Not yet. Come on.
Okej.
This is Delta 1, still proceeding as planned, but we have a stranded with us.
No shit. Hey, ask him if he's seen any geobots. I still need one for our junker.
Hey, Baird, keep looking for that cart control room. Phoenix out.
No gościu, może byś otworzył te drzwi, bo ja to sam nie zrobię. Jeśli ty mi nie pomożesz.
Delta 2, come in. Watch the vents.
Roger. You're not gonna believe where we are.
Control, could you give us Delta 2's location?
GID readings are faint. Looks like the sewer system?
There's shit everywhere! Come on, man.
<laughs>
A little bit of this, it's good for you. Builds your immune system. Yeah, it also builds disease. Delta 2 out.
No way.
No.
Sucks to be them.
Właśnie tu będzie niezbyt miło.
Hi, boys.
<laughs> I can smell you two a mile away.
Screw you, man. You get down here and see how much you like it. There's room for one more. It's a fucking party down here.
No thanks.
Keep moving. See at the carts.
Teksty mają dobre. Nie ma co. Jeżeli to są ścieki, a od jakiegoś czasu tam już nikogo nie było, nikt nie produkuje ścieków, to już teoretycznie nie powinno jebać, bo powinna być tam tylko jakaś woda albo coś. A, chyba się nie wystraszyłem.
Can we please just leave?
No.
Nie.
Got work to do.
Please! If we stay here, they'll kill us for sure.
Relax, will ya?
You relax. You gears all suck. Bunch of bloodthirsty fascist pigs.
Dziękuję. Dziękuję, było miło poznać. Tak, jestem faszystowską świnią.
If we cut through here, we'll be all right.
Nie żeby co.
Shit, it's gone.
Careful. We need to keep moving. Just watch your step.
Damn, I hate this place.
Ja też. Zaraz zapewne się wyjebie w dziurę jakąś i będzie tyle z tego. Jest tylko kwestia chwili. I stało się to, co się miało stać. Czyli miałem się wjebać do dziury. Dobra, gdzie jest ten gościu? O tak, chciałem shotguna? No to mam shotguna.
Okej. Jeb z buta. I znowu na spokojnie. No ale teraz chyba już przejdę. Wcześniej się udało, to co teraz się nie uda. A oni na dole? No niech sobie biegają. I nie przeszkadzają. Ja nie mam z nimi nic wspólnego. Więc spoko. Tędy nie przejdę. Jeju, czy musisz drzeć tak ryjadło swoje? Ups. Nie, nie, proszę, żeby tylko przelazł. Markus, nie! Czyżby to za mną biegło? Markus, nie odwracaj się, biegnij po prostu przed siebie. Tak. Tak, dokładnie, dobrze. Ja pierdzielę. Czyli co, tamte drogi są teoretycznie o kandupy rozbić? Idź, dom. Dom, idź do domu. Wychodzi na to, że jakaś jedyna droga normalna będzie prowadzić chyba tędyk. Bo już się i w innym wypadku kończą mi się opcje. Jezu, ale się drze. Zamknij mordę.
Nice.
Tutaj granaty trochę tak nie za bardzo się przydają. Ale shotgun? Myślę, że tak. To drugi, a kto trzeci? Otwórzcie mi drzwierza. Hell yeah, kolejka. Kolejka. Ale wydaje mnie się gdzieś że w którejś kolejce. Fuck yeah! Woohoo! Normalnie bym sobie w jakiegoś Dragon Balla pograł. Jakaś taka chętka mnie bierze na jakieś... Ogólnie na jakąś bijatykę. Nie. Nie.
Fuck you.
Tak, dokładnie. Kręć, Markus, kręć. Ty jesteś silny, duży, możesz kręcić. Jakiś checkpoint, coś w tym stylu. Long shot. Nie, dziękuję. Nie potrzebuję snajperki. Myślę, że snajperka w tym miejscu to jest chyba zły pomysł.
Can't stop the train, baby.
Ale walisz kupą.
<laughs> You guys look good. Oh, smell good, too.
I don't want to hear it, man.
<laughs>
Not a word.
Whatever you say, man.
What about the resonator, Cole? Still in one piece?
You know what? The train is a smooth ride.
Dobra, jakiś pomysł? O, tak. Właśnie, o czymś takim myślałem, żeby to przekręcić. Kręć, Markus!
I saw something.
Up high!
Eat shit and die!
Tak, myślę, że jedzenie gówna i umieranie to jest bardzo dobry pomysł na to, żeby umierali. Tylko w tym przypadku, w tej grze jedzenie gówna nie zabija.
Fire in the hole!
Ale jedzenie ołowiu jak najbardziej. Boom.
What's next? Fire in the hole!
God damn it. Synu, co ty robisz? O, granaty. Kurczę, już chyba mam komplet.
Sweet.
A jednak nie mam. Nie, nie posiadałem jednak granata.
Ah! Damn!
A, zjebałem przeładunek.
Damn! Jack, open that door. Frag out!
Cześć, grubasku.
Scratch one drop.
Dzięki! A to dwa boomery były?
I'll take those.
Ale kurde, rąbany ma wyskok? Super, dobra. Jack już chyba otworzył drzwi. Tak, ślicznie. Dziękuję bardzo.
Man, you shitheads need to get in your own carts.
Miło.
No way am I standing next to you.
What?
Let's just get this over with.
Control, this is Delta. We're at the cart control room.
Copy that, Delta.
Everybody, grab some ammo.
Okej, tu kończymy. Trzymajcie się, do widzenia.